Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wideo nagranym poza streamem. Dzisiejszym moim gościem, a zarazem oponentem jest nie kto inny, a książę z Białegostoku, Pevor.
Jezu, książę, cześć, cześć, witam.
Witamy. No, Pevor jest po <clears throat> krótkim posiedzeniu i sprawdzimy teorię, czy lepiej grać na ciśnieniu, jak się chce dwojaka, czy jak się spuści już yy, zrzut, tak niepotrzebny. Moja teoria jest taka, że lepiej pod y, właśnie grać y, ciśnieniem dużym i mieć pressera takiego. Ciśnienie, to właśnie motywuje do lepszej gry. Za młodu, jak graliśmy w lidze dwa na dwa z ziomkiem, to tylko najlepsze mecze było, jak nam się kupy chciało. No i właśnie teraz to sprawdzimy, czy po zrzucie będzie lepiej.
Zobaczymy.
Jesteśmy na mapce, którą kilka dobrych lat temu graliśmy. To jest taka mapka, gdzie co rundę jest yy, inna lokacja jakby, nie?
No a i mapy się po prostu zmieniają co rundę i bronie też w sumie chyba. A to z reguły A K M-ki masz, nie?
Mhm, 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 mhm.
Do wyboru.
No dobra, no to co?
I co? I o, o, o pięć T gramy czy nie gramy o pięć?
O pięć subów?
No, pięć subów.
O pięć subów? No dobra, możemy o pięć subów.
No.
O nie, Riunio podchodzi tu, atakuje mnie. Jest, zobacz. No i to są ciężkie warunki.
Widzę, widzę. A mówiłeś, że lepiej ci się gra jak ten.
Może mi się faktycznie lepiej gra, jak on jest.
No.
Dobra, no, no to zaczynajmy.
E, resecik. O, a w...
Live? O pięć subów?
Live, live. O pięć.
Powodzonka.
Ale. Ej! Miało być z, z tego.
Z czego? Ty, bo mnie stresujesz, krzyczysz na mnie.
Z zapupy.
No ale to, to co?
Na ty uspa wyciągasz, chłopie.
No i co? Jak no? Ej, zagadujesz, bo wysunę ten no, pozew sądowy.
Stary, ty mnie pozwem straszysz, przestań. Co ty? Pa, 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 pa. Ole hedzik.
Nie no, ja mam psa na kolanach.
Ej, lepiej się gra, jak już, już nie boli brzuch.
Tak?
Chłopie.
Lepiej?
No lepiej, lepiej, tylko dupa piecze.
A mi się nie chce w ogóle kup. Ja wolałem z kupą.
<laughs> Ole, oj, oj, to zaspałem. Oko zawiło i nie widziałem cię na lewe.
Riuniu, proszę cię, nie teraz. Ja gram o pięć subów, teraz już żarty się skończyły. Nie będzie na karmę.
Ja jak na karmę?
Kupię, kupię tańszą karmę jakąś.
Co ty? Co ty bierzesz na psychikę tutaj, że pies będzie mniej miał żarcia? E!
Gdzie?
<laughs>
Nie no, myślę o tej karmie, że pies nie będzie miał co jeść.
No to, a może ty nie będziesz miał, to kup mu lepsze, a sobie coś ten.
Nie, no jak to nie jest? Ja nie jem nic i tak!
<laughs> Jak nic nie jesz. Wcinasz co chwilę na streamie, jak wejdę, to wcinasz coś.
No bo jeszcze jest, ale zaraz nie będzie.
Jakie tuby wchodzą, stary!
Niemożliwe.
Gdzie ty?
<laughs>
Spatrzyłeś się na mnie?
Czaiłem, czaiłem się.
Nie, to stopy było widać.
Ale patrzyłem, no też się patrzyłem chwilę. Ale mogło się up... Mogło się znowu, mogłeś mi dać hita, nie?
Co mogłem? Mogłem, mogłem, no. A to...
Nie, no chłop zna miejscówki.
Zapomniałeś.
Widziałem.
Zapomniałeś, no to za pakami ta...
Ale nie sądziłem, że i tak wyklikasz przez tą szparę.
Ta szpara jest taka.
No ja wiem, że jest. Strzelałem tam.
Patrz to, patrz to. Gotowy jesteś?
No.
Patrz. U, u, u.
Co? To to?
No topa ci chciałem dać, ale tak, nie wiem. No nie siadło. Nie, bo ja się będę bawił, zaraz robił jakieś nie wiadomo co. No właśnie, no i już nie mogę zabić. Jak się nie skupiałem, biegałem, to znów chłopie takie tuby leciały. Ja nie mogę patrzeć na celownik w ogóle.
No. Hm. Nie! Ile? pięćdziesiąt pięć. Nie no, co ja robię w ogóle z tym full auto?
pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć. Dobra, kałaszek to... O! A się ustawił na piksel.
Nie no, trzy tygodnie tego C... G T A.
No, do C S musisz wrócić.
Ale jak, na, jak grałem też na wyjebce, to mi lepiej. Teraz chcę wygrać i... I jest jak jest.
No ja na wyjebce gram, totalnej takiej.
No może też muszę tak zrobić.
Musisz mózg wyłączyć, chłopie. Nie myśleć o niczym, tylko biegniesz, biegniesz, widzisz?
No ja tak, najlepiej gram wtedy. No właśnie, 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 to jest to.
No nie, nie myślałeś o tym, żeby zabić.
To jest to, to jest to, to jest to.
No. Ja tak wczoraj czterdzieści trzy <laughs> rund grałem na wyjebce.
Hmm, no to tylko, tylko jest opcja, żeby wyłączyć mózg. To, to tylko to jest moja szansa.
No. O.
No nie oddałem.
No ty, nie, no szybki i wściekły. Chcia- A W P chciałem wziąć ogólnie, ale nie ma przecież to takie mapy, że...
Młody boski. Aha, to jak były A W P, jak miałem digla, to się darłeś? Ryjuś, ja mam rękę zablokowaną, jak ty mi tu siedzisz. Ja nie mam...
No rzuć mu, no.
No ale to jest... On za pół sekundy będzie z nim, z tą piłą. Nie, to jest koniec.
No. Możesz mieć ciężko wrócić. Byś musiał mi psychikę zniszczyć, tak jak ja to zawsze robię.
Na razie ja mam zniszczoną. Ty kurwa! Partnerem odcinka jest Skins Monkey, czyli stronka, na której możecie wymieniać swoje stare skiny na coś nowego. Wszystko, co musicie zrobić, to kliknąć na swój item, zobaczyć, ile jest warty skin i wybrać nowy. Oprócz tego możecie też użyć filtrów, aby pomóc znaleźć konkretny skin. Jeśli wytradujecie odpowiednią wartość skinów, dostaniecie bonus o wartości pięciu dolarów. Możecie również kupić skiny za pieniądze z trzydziestoprocentowym bonusem, a jeśli skorzystacie z mojego kodu, dostaniecie dodatkowe pięć procent.
Oprócz tego sprawdźcie sekcję darmowych rzeczy, jeśli chcecie dostać coś całkowicie za darmo. Link w opisie. Nara. Śpiąca w koszulce Lidla.
No tak, człowiek, no spokojnie tu wszystko pada, jeżdżamy, break, o, to co. Ja miałem jakiś taki patent na ciebie, że...
Przez ciebie pies nie będzie mieć jedzenia, nie?
<laughs> Haha, no, no wiesz, mi na ten. Na emocje.
Pies nie będzie miał co do buzi wsadzić, nie?
O, o, o.
Patrz, jak to jest ciemiężca.
<laughs> No, miałem dokończyć. Jak kiedyś przegrywałem mocno z tobą, jeden na jeden, to ci na psychikę próbowałem wjechać jakoś.
I działało?
I no człowiek, no sześć rund tak lekko przytulałem później.
Daj rundę jedną, daj rundę jedną.
<laughs>
Daj, że coś, bo wstyd będzie na YouTubie. Ja w G T A teraz gram.
No to to masz w G T A, no.
No daj co wygrać.
Gdzie ty? Nie macie.
Ej, no bo mi pies przeszkadza. <laughs> Piłkę zrzucił akurat.
<laughs> G G!
Dobra, dobra. Yy... <clears throat> No cóż, przegrałem, ale chcę rewanż o kolejne pięć subów. Daj restart, teraz cię najebie.
Ale jak rest? Jak wygrałem już, stary, co ty?
Jeszcze pięć subów, jeszcze pięć subów, jeszcze pięć subów, rewanż. Jeszcze o pięć subów, dobra?
Dobra. Dobra, dobra, no.
Bo... Live?
O, no to <laughs> czekaj, nie mogę z tego.
No dawaj, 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 bo, bo mam gaz teraz. Czuję gaz.
Dobra, live, live. On tam szczeknął jak nie wiem. Uf.
Ej, czemu ty masz M K, ja mam P dwa tysiące? Dobra, anuluję ten wyzwanie zaraz. Ja nie miałem broni.
Uf. <laughs>
Mam wkurwiony, bo nie będzie miał co jeść.
Gdzie ty?
Kondonie.
No. <laughs> No ej, no grajmy, halo.
Nie no, muszę wygrać.
No to, to co, ja nie dojadę cię.
No jak?
<laughs> Co ty robisz?
Nie! Kurwa ma!
Ej, ja zaskoczyłem, bo chciałem cię dojechać w końcu, stary.
A mogłem podejść od razu i cię zabić. Nie no, tak nie mogę grać. Tak, o, widzicie, to jest, to jest młody, co wybiega i napierdala.
A, dobra. Oj, oj. Nie, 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 tak, nie, nie, nie.
Tak powinienem grać. Aha. Zero hitów, tam jest jakiś bóg? Strzelałem do ciebie.
Nie, nie dałeś. Ja, nie, nie strzelasz.
No strzelałem, strzelałem.
No. Nie wiem, nie, nie, mózg wyłączam.
No, ja wyłączyłem, ja wyłączyłem.
No. O ile gramy?
O pięć subów. Skąd na górze? O kurwa.
No wiedziałem, że tam kutasisz, bo nie wychylałeś.
No, no, no. Ale nie widzę, że tak się da.
Chciałeś tę dziurę, chciałeś tę dziurę wykorzystać. Nie tym razem. No, celowany na głowie mam i nie siada. Nie, bo ja już się, ja już, ja już się denerwuję już.
No. No.
No trzeba na, na chillerce takiej.
Wiesz, jaki ten tytuł będzie?
Jaki?
Prawiam Pewora na aim mapie.
O, ty prześwietlony jesteś, stary, na tą kamerku. Tu masz jakieś światło z dworu?
A, świeci, świeci z dworu, no. I tu znam taką miejscówkę, nie? Nie masz szans. Aha, bo czemu ja uspa mam?
Czemu ty uspem do mnie strzelasz?
No bo nie wiem, mi się z respem się rozpie... To z usem się respie, to z uspa strzelam, ty. A na tym Discordzie nie ma sześćdziesięciu F P S ów chyba nie mam w połączeniu z tobą.
Może być.
A ty masz premium?
Nie. A ty masz premium?
Nie.
No. Nie, to nie jest osoby.
To jest, to jest! Już poza klamka zapada się. Co cieszysz?
No. Ja nie wiem, ja wypiłem tego picie, już, już nie siada mi. Ja chciałem chyba nie pić ten.
Dziwna sprawa.
Odwodniłem się po tym, po tej dwójce i dobrze mi się grało. Teraz już <laughs> nawodniłem się i nie chodzi.
<laughs> Nie, nie rozśmiesz się.
<laughs>
Ej, heada dostałeś i tak.
No, no, no. czternaście H P. Nie no.
Szybki, co? Ej, rozgrzał się. Po trzech tygodniach przerwy od C S a. Nawadniaj, nawadniaj się. Nawadniaj się.
No wychodzę i na głowę dostaję.
To jest w końcu to. To jest w końcu to, na co czekaliśmy.
O.
Oprawianko.
Nie.
Ale fajnie ci teraz koszulka pasuje do tych cegieł białych.
Co, z uspem wyjdziesz na mnie, co? Nie, nie, nie. No chłop na środek taki poczut, ale muszę ci psychikę odjechać na psychikę.
Ale, ale się poczuł, co?
Dobra, Mateusz, patrz, patrz, patrz.
Czujesz, widać, że się poczuł, co?
Zobacz, zobacz, co się dzieje z tobą teraz. No widzisz?
Nie no, wychyliłeś w momencie, jak się ruszyłem w prawo, zacząłem celować.
No tak, już żadnej rundy Mateusz nie wygrasz.
Ta?
Żadnej, tak, tak. To już ci mogę powie- po powiedzieć od razu. Widzisz? O, skończyło się już twoje tamten.
Kurwa, psycha mi siada. Pewny jesteś?
No oczywiście fory ci dawałem, Mateusz, i co? Nie ma już fory. Widzisz, teraz dałem jeszcze, no jeszcze dwie rundy, się tak sobie wyrwiesz na farta.
Gdzie te fory? Ta?
No.
Mi się wydaje, że już w koniec. Nie, no w głowę mam.
Nie no, nie, nie miałeś, nie miałeś. Skup się to, skup się, bo tu zobacz jaki wynik, ja sobie mogę wrócić, tak no wiesz. Chillerka, tego, tamtego. No.
Nie, no spokojnie, dociągnę to do końca.
Tak?
Psychę zbudowałem w G T A.
Dobra. Nie no, chłopowi tylko łeb na pół głowy wystaje.
O! Ile głów dostałeś? Dwie?
Z, nie wiem, ze trzy.
A, ja jedną. O ty gnoju! A!
Znam te twoje triki.
To moje, moją, moją rampę użyłeś, ja to lubiłem.
Tak, tak, no wiem. Denerwujesz mnie zawsze, jak podbiegasz.
To full auto ciężko, to full auto ciężko, ale dwie, dwie urwę se, dwie urwę se na kondoniadzie nawet.
No. Jeszcze sześć, jeszcze sześć. Daj. Dobre mapki. Ja pierdzielę.
Nie, ja chyba muszę faktycznie bez mózgu agresywnie grać, bo jak ja wybiegam, to ja zabijam, a jak kombinuję kondonie, to zawsze dostaję na łeb.
Uff.
Chłop tam się telepie na rampie.
Overtime musiał odpalić.
Pamiętaj o tej karmie dla psa. Overtime po co?
No zagryweczki.
Nie no, kończymy w time teraz.
Dobra, koniec.
Mówiłem? Uff.
Uuu, nie no.
Ale naprawdę ja mam z psychą problemy. Jak zacząłem grać, wybiegać tak agresywnie, to się w ogóle... Chyba się nie spodziewałeś, bo dawno tak nie grałem agresywnie. Zawsze...
To nie, no zawsze gdzieś tam stałeś za jakimś klocem i czekałeś na heada.
I dostawałem tuby tylko, no. Ta agresja oddaje jednak.
Ja pierdzielę, no i już nie ma tych pięciu subów.
Miało być pięć, nie ma, są tylko pięć zaległych jest. No i dobra, ale fajnie się grało, Peworku, co?
No.
Ale trzeba coś wymyślić, trzeba coś wymyślić.
Fajnie, fajnie, ale to niepotrzebnie się zgodziłem na ten rewanż drugi już, tak, tak wiesz, no.
Jakiś... Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Niepotrzebnie.
Tak jak ty <laughs> ostatnio, miał, mogłeś mieć ile?
I my cyk, wytniemy to.
dziesięć?
Co?
No mia-, ostatnio miałeś mieć dziesięć, ale się zgodziłeś?
No. Wygrałem dziesięć, później rewanż o dziesięć i jeszcze o pięć i minus pięć skończyłem.
No minus pięć, no.
Ta. Wygrałem dziesięć słów, później rewanż o dziesięć przegrałem i o pięć decydujących przegrałem. Dobra, by nie, Pevor. Niech dają znać tam, co?
No.
Co tam można zagrać, fajnego mapki, mody, tryby i tak dalej.
Ta, ta, niech kombinują, bo ja nie wiem.
Koniecznie. Ponagrywamy se, nie?
Można, no, się ustawić jeszcze nie raz i pomysłów tylko brakuje.
Tylko, jo, coś by się przydało, pomysłów, pomysłów jakiś.
No.
My jesteśmy otwarci.
I lajka, i suba też niech dadzą, nie?
Tak, oczywiście.
No. I komentarz jakiś.
Damiana, dobrze. Tak, Damian mówi tak dobrze, trzeba go słuchać. No, także życzymy miłego dzio... Ała, no patrz jak mnie ten pis atakuje z tą piłą. Widzisz na kamerce?
No rzuć mu, rzuć mu.
No to patrz, patrz teraz co będzie. Patrz jak szybko wróci. Kurwa, no jak rzucam tak, że wpada piłka pod krzesło, to, <laughs> to nie dziwne, że już tu jest.
Patrz jak szybko wróci. <laughs>
No cóż mam powiedzieć. Poszło, wyszło. Kończymy powoli, co?
No. Koniec, koniec.
Dziękuję za rozgrywkę i do, i do następnego.
Dzięki również.
Bajo jajo.
Nara.
Nara. Wam też dziękuję. Miłego zdrówka.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.